Każdy, kto czuje się prawdziwym Polakiem, powinien teraz wyłączyć mikrofon, gdyż albowiem będzie mowa o sprawach tajnych, ważnych, łamanych przez poufne.
Niezły agent. Tomasz Olbratowski.
Amerykańska prasa napisała, że C I A zapłaciła Polsce piętnaście milionów dolarów za prowadzenie tajnego więzienia w Kiejkutach, gdzie terrorystów Amerykanie poddawali tak zwanym wzmocnionym technikom przesłuchania. Znaczy fundowali im warunki bytowe zbliżone do tych w sanatoriach. No może nie aż tak złe, ale właśnie zbliżone. W dwa tysiące trzecim roku oficerowie C I A zawieźli gotówkę w kartonowych pudłach, to ważne, do siedziby polskiego wywiadu. piętnaście milionów, słuchajcie, to myśmy trochę tanio się sprzedali, nie? piętnaście milionów na kraj to mało. No ale jeśli pieniądze te poszły tylko dla paru osób, to styknie, styknie. No jak pieniądze nie wpłynęły do kasy państwa, to nie martwmy się, zostały dobrze wydane. Może te dolary poszły na jakiś szczytny cel? Premierem był wtedy Leszek Miller, to może on te pieniądze przeznaczył na spłatę moskiewskich pieniędzy S L D. A może prezydent Kwaśniewski kupi sobie zeszyty na notatki z Eurosportu. No ale prawda jest taka, słuchajcie, ja znam prawdę, prawda jest taka, że wywiad, wywiad nasz wziął tak mało kasy od C I A, bo akurat w Polsce była sezonowa wyprzedaż terenów pod tajne więzienia dla Amerykanów. No. A słuchajcie, a to, to a, nie ciekawi was, co się stało z tymi kartonowymi pudłami, w którym były pieniądze od C I A, co? Hmm. Te dowody rzeczowe zostały zniszczone. Tak, tak. Myślicie, że przypadkiem o puste pudła kartonowe rozbiła się Hanka Mostowiak? A? Ofiara współpracy wywiadu amerykańskiego i polskiego. Czyli jest jakiś pożytek z tego więzienia w Kiejkutach, tak? Wyjaśniła się sprawa przynajmniej jednej durnej sceny z polskiego serialu. Czekamy na więcej.